Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. I miał być dzisiaj odcinek Tainted Cainem, powtórka, ale nie wyjdzie odcinek Tainted Caina, bo <clears throat> jak możecie usłyszeć, moje gardło nie działa. Co to za pokój? Yy, moje gardło jakby odmówiło mi posłuszeństwa dzisiaj. Coś tam mogę mówić, jak mogę mówić jeszcze, to coś wam jeszcze nagram. Chociaż <clears throat> chyba nie powinienem tego robić. Najwyżej jutro, pojutrze nie będzie. Nie, jutro, dla was jutro. Nie będzie odcinka, bo <clears throat> powiem wam, <clears throat> dawno tyle tabletek na podgardła nie wziąłem. Ale miałem ochotę sobie i tak Isaaca pograć. Więc czemu by nie? I tak. Znaczy, no chciałem krótkie podejście, dlatego gram Azazelem, nie? Bo <laughs> chciałem cokolwiek przeżyć jeszcze. No idziemy dalej. No chciałem jeszcze przeżyć jutro. <laughs> Bo ten odcinek yy, z Tainted Caina mnie troszkę dobił. Chociaż był normalną długość miał, tak jakby. W sensie nie był jakoś super wydłużany względem yy, innych podejść. Ale i tak mnie jakoś... Tak mnie zaczęło gardło po tym odcinku boleć. Że dawno mnie tak nie bolało. Yy, zmieniamy. A, wezmę traktor beam. To jest i delay, i range up, i shot speed up, to nic nie zmienia. Ale range'ik, no. Bombę bym chciał, bo tam jest pan Remigiusz Maciaszek. Pana Remigiusza, najlepszego podcastera na YouTubie. To ja chętnie rozwalę. Chodźmy po pana Remigiusza. Yy, igła, a ja nie chcę, nie wiem, czy ją chcę brać. No i tak, takie miałem plany. Się skończy na tym. Nic z tego nie wyjdzie. Oczywiście, jak zwykle po prostu. Coś, nie mogę planować rzeczy, bo jak coś sobie zaplanuję, to potem kupa z tego wychodzi, no. O, tu było blisko. No taka kupa mi wyszła z tym, yy, z tym, co sobie zaplanowałem, bo myślałem, że co najmniej jeden odcinek z Minecrafta wyjdzie, który w ogóle nie z kosmiczne wyświetlenia robi. Teraz mi się bardziej opłaca Minecraft y, nagrywać niż Isaac, ale Isaaczek zawsze lubiany przeze mnie. Ja chętnie sobie pogram w niego. Fajne, sporo. Co jest w walce z bossem? Tears up. No, chodź tutaj. To to za drugi boss. O, taki prościutki.
Oj, to blisko było. Ale umarłeś. No sobie zaplanowałem, że co najmniej jeden odcinek z Minecrafta wyjdzie. A takie kupa, taka kupa mi wyjdzie, bo po prostu mi gardło zaczęło boleć. <clears throat> Tyle tabletek to dawno nie wziąłem na gardło. Po prostu przykro mi jest, <laughs> że się w święta musiałem rozchorować, no. To jest naj, najprzykrzsze, to jest przykre po prostu, że się święta się rozchorowywuje jeszcze, to jest bardzo przykre. Czemu nie mogę być chorym? Yy, a wiecie co? Nie. Weźmiemy sobie, użyjemy ciebie. Czemu nie, mo- nie może być, nie mogę być chorym, jak jest szkoła? Tylko muszę być chorym yy, w normalnych dniach. Kiedy nie ma szkoły, czyli wakacje, przerwy świąteczne i tak dalej. A myślałem, że wy hostami jesteście w ogóle. Dobra, chodźmy tu, po co? No świetny i tam to nie jest, do sklepu nie ma co, bo nie mam coinów. No i też dlatego przy podejście chciałem na hasza. Właściwie wiecie, takie bardzo okrojone podejście przez moje gardło. Nie wiem, czy to słychać w ogóle. Wydaje mi się, że po prostu brzmi normalnie, tak jak zawsze brzmi, ale każdy, każdy mój dźwięk wydawany to jest tragiczny. A, a chciałem jakoś powrócić do regularnych nagrywań Isaaca, Minecrafta już mniej regularnie, ale nadal żeby się pojawiał. Bo ja lubię to robić. Nawet jak z tego nie ma jakichś super wyświetleń, to po prostu mam frajdę z tego, co robię. I lecimy dalej po prostu, no. A jak ja sobie gadam do kamery, nikomu tu nie przeszkadzam, chyba. Komuś przeszkadzam, to przykro mi. Ale nic z tym nie zrobię. Mi się, mi się fajnie to robi. Chodźcie tutaj. A powiem wam, że tak zauważyłem, że troszeczkę bardziej jakby, może nie w wybiciu się, bo ja jestem jakoś super rozpoznawalny czy coś, ale dużo, dużo jakby wyświetleń mi się polepszyły, mi się, stabilizowały mi się wyświetlenia, jeśli można tak powiedzieć, dzięki miniaturkom. Miniaturki po zmianie stylu miniaturek, jakie były, a jakie są teraz, to bardzo mi się zmienił ilość wyświetleń, w sensie, że są stałe i oscylują już przy stałej wartości i to dość wysokiej stałej wartości, jak na mój kanał, nie? Także <clears throat> jestem happy z tego. Jak zaczyna się kanał, taka porada od mojego youtubera, chyba miniaturki są bardzo ważne na początek, tak mi się wydaje.
Miniaturki bardzo dużo robią. No i ten montaż. Montaż jest bardzo ważny. Taki content, jaki ja robię, nie ma kompletnie sensu, bo no już mało osób bardzo chce go oglądać. I no montaż, jak chcecie nagrywać gameplay, to montaż, to to widać po moim kanale, że odcinki, które się montują, są o wiele lepiej oglądane niż takie, których się nie montuje. A ty możesz? Tears up kolejne. <clears throat> I to po prostu, to po prostu widzę yy, w moich wyświetleniach, że, że najlepiej bym wyszedł po prostu nagrywając Minecrafta, który by wychodził w swoim tempie, nie? Przynajmniej na razie. Tak mi się wydaje. A Minecrafta ja dość lubię grać. Więc już mam pomysł na nową serię z Minecrafta. Już nowy modpack mam wybrany. Ja najpierw trzeba skończyć ten, jeszcze mam nos zatkany, nie? Jak <clears throat> tak czuję. Więc jeszcze super, bardzo. Fajne itemy się trafiły w ogóle. To nie jest Steps jeden, nie mogę iść. Co ja robię? Nie wiem, jak ja tu obrażeń otrzymałem. Ale jestem happy. No ale fajne, fajne, fajne itemki się trafiły. To ja mam mało zdrowia. Proszę przestać. No, no serio wszedłem to... No nie chce mi się walczyć za nią. <clears throat> Nie, nie chcę, nie chcę wam mówić, że już zrobimy sobie jakieś długie podejście, bo nie będzie to długie. Nawet jakby się trafiło erki, to nie wiem, czy bym nawet użył, nie? Bo <clears throat> moje gardło nie wytrzyma fizycznie. Już chciałem psychicznie, ale organ nie może, nie ma psychiki, takie mam wrażenie. Yy, no chyba nie ma. Chyba, chyba. Chyba, chyba, chyba. Co to się tyle sucharów zaczęło trafiać? Znaczy połówek? Ale i tak. Do trash roomu, do sklepu może wejdziemy. Mam dużo coinów. To pewnie będzie grid w środku. Ale może coś ciekawego. Kamikadze. Podziękuję. Bomba. Coinik. <clears throat> Jeszcze do sklepiku. O, jednak nie. Curse, Curse of the Mesa mnie zezwala.
Chodź tu. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Typowo. Ja powiem wam, że dawno, no jak mówiłem oczywiście, że gry, yy, dawno tyle tabletek na ból gardła nie brałem, nie? Dawno. <laughs> Się dawno nie zdarzyło. Yy, po prostu po wzięciu tabletki znowu biorę tabletkę, bo tak mi gardło boli. I nie wiem, czemu ja to robię. <laughs> Bo nie powinienem tego nagrywać, bo mnie tak gardło boli, jeszcze mam nos zatkany, ale mam nadzieję, że komuś kogoś pocieszy tym odcinkiem. <laughs> Coś. Ja mówię, ja, ja, pamiętajcie, jaką miałem politykę. Ja lubiałem nagrywać yy, stale, tylko że przestało mi to wychodzić. Bo ja lubiłem nagrywać codziennie. Zawsze się coś w tej szkole działo, można było powiedzieć. Co się tam wydarzyło w szkole. Teraz też się dzieje, ale jakoś już tego nie mówię tak często, bo w sumie to trochę zapominam <laughs> też wszystkiego, co się dzieje. I no tak wyszło, no tak po prostu wyszło. To do Tempers, to ja podziękuję. Mamy Treasure Roomik, bardzo ładnie. Aquarius. Jakiś super game changer tu nie jest. Ale spokojnie tam. Chodź tu. Ostatni. Wszystkich pozabijałem. Tego to nawet nie chcę. A to jest najciekawy trinket w sumie, tak czysto teoretycznie. Jakbym miał, na przykład miał, mogę powiedzieć, dziękuję Przemek, jakbym miał na przykład Polaroida albo jakiś item, na przykład Empty Vessel, który i bym miał placentę, to w sumie ten item by się dosyć opłacał. Dosyć ciekawy do takich rzeczy. Bo najpierw bierze czerwone serca zamiast yy, Soul Heartów, jeśli ma do wzięcia. Klucze, to karta. Tower, nie. Wszędzie byłem, wszędzie byłem. Aj, aj. Matka. Nie zadałem dużo obrażeń niż myślałem, że zadam. Myślałem, że więcej się uda. Ale ten Aquarius też sporo robi. No ale tak, nawet dużo robi ten Aquarius, tak bez kitu. Jak noga spada na mnie. Idziemy oczywiście na The Chest. O, Sci-Fly. Miło. Oczywiście nie walczę. Bo, ale zauważyliście to, że podejście Azazelem, jak zawsze gram, bo nie mam czasu, bo się źle czuję aktualnie dzisiaj, to jakieś super dobre się trafiałem zawsze. No przecież co jest? No czemu nie mogę mieć zwykłych podejść takich? Gro kochana, no.
No jakby dałabyś, no, jakiś dobry item na zwykłych podejściach, nie Azazelem. Ja Azazelem sobie poradzę bez dobrych itemów. <clears throat> Ja ci to gwarantuję, no. Byś dała jakieś lepsze itemy na, na innych podejściach. Gro, moja ulubiona. Jedna z mojego, jest w ogóle moich bardziej ulubionych gier. Yy, wcześniej jedną z moich najbardziej ulubionych gier, i którą mam najwięcej godzin. Yy, aktywnych godzin, bo najwięcej godzin mam w innej grze, ale o tym za chwilę wam powiem. Yy, najwięcej godzin mam w... aktywnych godzin mam w grze Wiedźmin trzy. Jedna z moich ulubionych gier, jakie w ogóle powstały kiedykolwiek. I bym chętnie ograł jeszcze raz. I tak mam podejścia, żeby zagrać jeszcze raz. <laughs> Ale Przemek może by się uspokoił, bo niedawno skończyłem Ghost Runnera w ogóle. Yy, właściwie dzisiaj. Nie jest, nie była to długa gra, trwała siedem godzin. Fajna, fajna, fajna gra. Fabu- na fabule się niezbyt się skupiałem. Miałem ją trochę w dupie. Jedni przeciwnicy, jeden przeciwnik mnie do szału doprowadził. Nie, o dziwo nie boss, tylko przeciwnik, którego nie mogłem zabić, tylko muszę go unikać i nie lubię takich rzeczy. Ale to nie jest tak jak w Cyberpunku, że, że to horror jakiś, tylko tylko po prostu no, nie wiem jak to nazwać. Musicie mi uwierzyć na słowo, że jest bardzo denerwujący. <clears throat> Mam nadzieję, że uwierzyliście. Mhm. Walnąłem mikrofon. Już zapomniałem, co mam powiedzieć. A, a druga największa gra to yy, naj, najwięcej godzin mam w grze Cookie Clicker. No i dlaczego nie uznaję to, że mam najwięcej godzin w tej grze? No bo tam myślę, że większość było grania w tle, to nie było aktywne granie. Tylko po prostu gra w tle i tyle. Więc ja nie uznaję tego, że mam pięćset godzin, bo tak naprawdę mam mniej bardzo mało. I przeszedłem w ogóle tę grę. Miałem wszystkie achievementy zrobione, tylko teraz już nie mam, bo dodali kolejne, a mi się nie chce wracać do tej gry, bo już w sumie nie wiem, co się dzieje. Hm. Znaczy pewnie bym to szybko zrobił, ale w ogóle mi kredytów nie daje, czyli tych... Yy, znaczy no... No jak graliście w clickery, to wiecie, o co chodzi. No nie daje mi tego, nie wiem czemu i musiał pewnie restartować grę od nowa. A mi się nie chce. Więc nie mam wszystkich achievementów, chociaż kiedyś miałem, przed dodaniem nowych. Może kiedyś się znowu ogra. Pamiętam w ogóle, jak poszedłem, yy, zostawiłem sobie komputer na noc i się wszyscy dziwili. Przemek jest, pisali mi na, na Steamie, Przemek, jest druga w nocy, czemu grasz w Clickera od drugiej w nocy? A ja nie wiem, grałem w coś innego. Chyba, nie pamiętam już, albo YouTube oglądałem, czy coś. Co to za piguły? Hematemesis? forty-eight hour energy.
forty-eight hour energy.
No nic ciekawego.
Aha. To było bardzo miłe, to. Ja mogę. Sci-Fi O P. Jakby ktoś tego jeszcze nie wiedział. Proszę umrzeć Eclipse. Oczywiście na hasza nie idę, bo gardło. Idę po najmniejszej linii oporu, tak jak zawsze. A ja się w ogóle zastanawiam, dlaczego mi piguła zwróciła, ale przecież mam ten Endless Nameless. <clears throat> Dalibyście jakiegoś Soulhearta. Tak, żeby było milej, weselej i ogólnie, żeby było pięknie i cudownie. Bro. Dobra, skrzyneczka. Nie, ja podziękuję. Nie do końca wiem, co ten trinket robi, ale wiem, że skoro nie wiem, co dokładnie robi, to znaczy, że nie jest zbyt dobry. <laughs> To jest <laughs> bardzo dobre podejście, Przemek, mam dla ciebie. Mam nadzieję, że się cieszysz. Okej. No daliby się Soulhearta, no. Zarycz, no. Oj, oj. Nie zauważyłem go. No nie dropnął ani jeden, no. Ech, nieładnie. No jeszcze nie w tą stronę. Wstyd. Pospólstwo. I ogólnie niemiło. Mam nadzieję, że cokolwiek z tego, co powiedziałem, ma jakikolwiek sens. Czemu mi się wyłączyło? Czemu mi się wyłączyło muzyka? A nie wiem, co jest z tą muzyką czasem. Czas rezygnować z YouTube Music chyba. Irytuje mnie po prostu. Bym se zmienię się chyba z powrotem na Spotify za niedługo. Chociaż będę musiał dwa razy płacić za YouTube Premium i za Spotify, ale no to YouTube Premium mnie tak denerwuje czasem. Wolę, wolałem chyba Spotify'a, nie? Jakoś mi się przyjemniej. Dzięki, słuchacz, dzięki. Dobra, chodźmy. Górę, no jednak w dół. Właściwie w prawo.
Chodź pochodnia. Idziemy w prawo. Ojej. No gdzie tam walka? Isaac. O, jaki lag. Co to za lagi? No bo ja umrę zara. Z Azelem. Wstyd co będzie. Winstreak nie może być za duży. Jak brzmi przysłowie. No chyba, chyba przysłowie się sprawdzi, nie? Jak zaraz czegoś nie, nie da. A wiecie, jeszcze może być tu, to ja się przejdę. Bo tam widzę. Widzę miejsca. Widzę, widzę miejsca. Albo góra. To jednak dół. No, widziałem miejsce. O, super grid. Ja będę mógł wejść do Curse Roomu? Mogę. Po zabiciu super grida. Chyba tylko boss challenge roomy tak działają. Tu nie mogę. Tak mi się wydaje. Mhm. Dobrze myślałem. Co tutaj? O. Ja nie wiem, czy brać, czy nie brać. A, wezmę. Co się może stać? Co się może złego stać? Czy nie miałem forty-eight hour energy gdzieś? A sprawdzę, czy nie było przypadkiem forty-eight hour energy. Nie, to jest Hematemesis. Niestety. No to walka z bossem. Liczmy na to, że będzie dobrze. Chociaż mam wątpliwości. No ale trudno. Mam nadzieję, że na ten czas się może coś trafi. W tych początkowych skrzynkach.
Speed down.
A, zabolało? Pierwsza faza jest trudniejsza. Obiektywnie, według mnie. No. Ja umrę od Isaaca, nie? Ja chory jestem, dobra. Możemy się tak umówić? Żeby mnie nie zabijecie w komentarzu. A ja będę szczęśliwy. Bo mam jakieś wytłumaczenie na bycie słabym w tę grę. Ok? Czemu ty tu przyleciałeś?
Muszę się skupiać teraz, no a mi się nie chce. Ty, tu jesteś. Myślałem... Nie, byłem przekonany, że tam poleciałeś. No, no. Słuchajcie, muszę się podrapać. Jak prawdziwy profesjonalista. Panie Isaacu. No bo to... Bez przesady, bez przesady. Oj, oj, oj. E, właśnie mnie uratował Lifeline. Nie wiem, jak ja to obrażeń otrzymałem. No może jednak nie umrę. Tak szybko. Jak tu nic nie dostanę, no to... Co dwie? Eee, to nie jest nic ciekawego. Znaczy, no jednak coś jest. Ale nie liczyłem na coś takiego, tylko na coś lepszego. O, bateria. Jak nie umrę w następnym pokoju, to będę miał dwa zdrowia. No, tu już było blisko. Eee, proszę nie umieraj, Przemek. <laughs> To było bardzo blisko. Kolejna bateria. Po lewo. No jest już więcej zdrowia. Już się czuję bezpieczniej. Czy na pewno to nadal nie jest su... O, właśnie. No i chyba G G. No właśnie, chyba G G. <laughs> Nienawidzę tego pokoju, nie? Najgorszy pokój w tej grze. Oprócz z dwoma adwersary. To też jest bardzo słaby pokój. Tak, muszę... Jednak pokój z adwersary jest chyba gorszy. Ja szczerze nie wiem, kiedy ich unikać, nie? Kompletnie nie mam pojęcia żadnego. Muszę ich miatać chyba tu. No ja, ty nie trafiłeś mnie, nie? To, to chamstwo w państwie, no. Czasem to jest. Nie zgadzam się na to. Przynajmniej na Belzebuba nic mi nie dało. Latanie. Tu ty idziesz gdzieś? Nie udajesz. Dobra. O, to było bardzo miłe.
Apple of Pride.
Ej, ty mi zwiększysz dwa razy? Okej. Miło. Umrę zaraz. To jest pewne. Ale statystyki mam super. No. Statystyki mam super. No tylko jak otrzymam obrażenia, to już statystyki spadają, to niezbyt super. Sprinkle spokoi tam, nie? Ale jednak zdrowie chyba ważniejsze jak na razie. Secret Room jest po, le po prawo. Juicy Sack. Kolejny, trochę useless. Nasz Spider Baby. Chyba, chyba pająki mnie kochają teraz. Jeszcze tyle. Dark mam. Nie wiem, miałem jakieś serca? Na pewno tu mam.
Hematemesis.
Dobra, dało coś.
Temperance.
O, jak dało w ogóle. Dobra. Tak miło. Tylko teraz obrażeń nie otrzymać, głupich. Będzie super. Ile się w ogóle rzeczy potrafiało na takim słabym laku, bo... Jak? Aha, bo ja... Apple of Pride. <laughs> Czemu? Ja się tak zdziwiłem, czemu ja mam sześć laka? Ehe. <laughs> To jest cały remove all this. A, damage up. Wiem, że mogłem do Secret Roomu, ale ja tak nie chciałem, żeby się Erki trafiło. Tak nie chciałem. Powiedzcie mi, że ja tu się męczę, ja umieram. O, Lasty Blood. Nie wiem, za zabicie, czy za otrzymanie obrażeń, bo już nie pamiętam. Chyba za otrzymanie obrażeń. Ale jest zabicie. Nie. To wygląda jak droga do walki z bossem. O, już po dużym, <laughs> dużym setupie. Niestety. Ej, Wes?
Było chyba.
Ehwaz.
Po co mi drugi? Tak bym nie trafił pewnie. Aż tak? To nie jest. Sinus Infection w ogóle jaki losowy item, ale jaki dobry. No, taki losowy item, ale dosyć dobry. To nie wiem, czy działa on na Brimstone, ale nie działa, bo dostał. Ale fajny kolor ma. To też jest, to też jest fakty. Ładny kolor, taki zielonkawy. A H P upa. Nie jest H P up. No dobra, walka z... Mogłem, miałem iść po ten, po Sprinkler. Za późno. No ale Blue Baby łatwiejsze niż Isaac. Nieważne. A, nie łatwiejsze. No oczywiście tu się kończy nasza odcinek, nawet się Delirium trafiła, się nie trafiła na szczęście. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało, chociaż mój głos, jak słyszycie, nie był za cudowny. Ale mam nadzieję, że od jutra się to poprawi, bo jak nie, to aż mi będzie przykro. W szkole tak nie działa. Do następnego. Na razie. Cześć.